Chciałbym pana zapytać o pewne wydarzenie podwarszawskie. Miało to miejsce bodajże w Michalinie, bądź w Michałowie, ale chyba to był Michalin, tak.
Michalin, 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 Michalin.
W 90 roku chyba, czy
Być może, nie, ja mówię, ja nie mam pamięci do dat, tak jak Kazimierz Bzowski, nie mam pamięci do dat. Najciekawsze jest to, że archiwum Kazimierza Bzowskiego przepadło. Ja wiem, kto je, jakby to powiedzieć, <laughs>
anektował.
zaanektował.
Kazimierz Bzowski troszkę nieszczęśliwie określił to zdarzenie, nazwał jako spotkanie z reptoidem, bądź coś w tym guście, no coś.
Z reptilianami, czy z reptilianami? Nie, no załóżmy, no wiadomo, o co chodzi.
Tak. Tak, pan tam był.
Tak, byłem i z uwagi na to, że jest to bardzo w czasie przesunięte pojawienie się, to znaczy dokonanie tego badania i rejestracja od momentu, kiedy to się wydarzyło, to są bardzo małe, jakby, nie można powiedzieć, że to nie jest wiarygodne, ale wiarygodność jest bardzo niska. Zdjęcie na szybie jest mojego autorstwa.
Mhm.
Byłem zaskoczony, że te ślady tak długo mogły przetrwać. Próbowałem je sam nawet tam jakoś z palcem wyczyścić. Nawet próbowaliśmy przy pomocy środków zmyć te szyby od razu po wykonaniu tego zdjęcia. No nie bardzo to szło.
A co to był za ślad w ogóle?
Takie odciśnięcie wyglądało jakby łapa. No łapa.
Mhm.
Taka na szybie taka łapa odciśnięta.
Tak.
Dokładnie jest tak, jak tam jest opisane w tym całym zdarzeniu, ale mówię, że z uwagi na to, że nie ma pełnej dokumentacji, że pojawienie się nas było bardzo długo po samym zajściu, no wydarzyło się. Zrobiłem fotografię, no i tyle.
Jasne. Mm. Proszę mi powiedzieć jeszcze <coughs> coś na temat Wylatowa, ponieważ wiem, że pan był jedną z pierwszych osób, jednym z pierwszych ufologów, którzy znaleźli się na miejscu, kiedy te pierwsze kręgi się pojawiły. Te jeszcze pierwsze, takie najbardziej wiarygodne kręgi.
Tak, pierwsze dwa, które się pojawiły, ale chcę nadmienić, że Wylatowo nie było jako pierwsze. Na kilka dni czy tygodni przed samym pojawieniem się w Wylatowie, wieś wcześniej był wyciśnięty. W ogóle było ciekawe zdarzenie w tej wsi, już nie pamiętam jej nazwy, ale ona była pierwsza, nie Wylatowo. Bo ja też tam byłem i oglądałem ten krąg, tam był pojedynczy krąg. Także no, Wylatowo pojawiło się i <laughs> To też oddzielna sprawa i pewnie na długi, długi film ten to całe Wylatowo.
Ale jak pan to ocenia ogólnie, to wszystko, co się tam wydarzyło wtedy? Bo już nie mówię o tym, co teraz.
Znowu sensacja. Znowu sensacja. Mogę powiedzieć tylko, że byłem obecny na kilku takich spotkaniach w Wylatowie i na jakiejś konferencji ufologicznej, w której oczywiście powiedziałem dość dokładnie, a co będzie, no niech pan Bernatowicz sobie to przypomni z nazwiska, bo myśmy tam wspólnie, zresztą szanuję człowieka, chociażby dlatego, że jest wykształcony i dlatego, że ma bardzo dużą wiedzę na ten temat. Ale do czego zmierzam? Ja zadałem takie pytanie, co będzie, jak w następnym roku nie pojawią się kręgi? I powiedziałem to oficjalnie, ale rok wcześniej pobudowano jakieś tam podesty do oglądania. No i co się stało? W następnym roku nie pojawiły się kręgi. No niech sobie wszyscy dopowiedzą, dlaczego nie pojawiły się.
Czy ma...
Nie można rozmawiać z kimś, kto ustawia puszki w kręgu po piwie i zapala naftę, żeby dać znaki kosmitom. Trzeba z nimi rozmawiać ich językiem, trzeba starać się ich zrozumieć. I co? Kłania się znowu pan Miazga i cała reszta młodych ludzi, którzy próbuje systematycznie dokumentować pewne rzeczy. Dokumentować zjawisko. O to w tym wszystkim chodzi. Nieważne są kręgi, ważne są wymiary tych kręgów, odległości. Może tu należy szukać pewnych rzeczy. Może tu jest klucz do rozwikłania tej sprawy.
A czy ma pan w ogóle jakiś pomysł na to, co mogło powodować te kręgi?
Mam. Mam, ale nie powiem.
<laughs> Nie powiem.
<laughs> Mam, ale nie powiem.
Dobrze. Ostatnie pytanie, które chciałbym panu zadać. Wiem, że pan działał z Bzowskim i z paroma innymi osobami, z panem Pawłem Żarnochem i paru innymi, których już nie będę wymieniał, tutaj w Warszawie, w okolicach Warszawy, zwłaszcza na terenie Czerniakowa, elektrociepłowni Siekierki.
Tak. Mhm.
Tak, bo tam działo się dużo dziwnych rzeczy.
No, mnóstwo fotografii mojego autorstwa jest z tamtych okolic właśnie.
No właśnie.
Głównie w tamtych czasach fotografie, które się pojawiały, były publikowane w artykułach pana Kazimierza Bzowskiego, były moje. Nie powiem, czy wszystkie były UFO, prawda, czy były jakimiś tam... Takie ocenialiśmy, ale miejsca, zdarzenia, sytuacje w trakcie fotografowania, czyli wie pan, to cała otoczka, jak to się nie ubrudzi się w tym całym, nie stoi w nocy i nie pstryka zdjęć po 3-4 godziny z Górki Czerniakowskiej, No to nie można powiedzieć, że jest ufologiem. No bo ktoś, kto przepisuje z książki do książki i o książce, potem jest następna książka, co o tej książce i nigdy w życiu, za przeproszeniem, nie spocił się, jak stoi się, no miałem takie zdarzenie osobiście, mogę o nim opowiedzieć, jak stałem na Górce Czerniakowskiej i w pewnym momencie doznałem takiego uczucia, jakby ktoś mi strzelił z lampy błyskowej, a to jest krawędź Górki Czerniakowskiej, kiedyś była stroma i taka kamienista bardzo, także można było sobie niezłą krzywdę zrobić.
No właśnie, a
Upadając z powietrza bije panu w twarz lampą błyskową. No ciekawe zdarzenie, co nie? Nie tylko mnie oczywiście, było parę osób w tym momencie. No, to było dość późno, 23 z groszami, już nie pamiętam. Zresztą Bzowski pewnie to gdzieś kiedyś odnotował, bo no, on tam nie był akurat w tym momencie, kiedy to się działo. Ale były takie rzeczy. Jeżeli ktoś takich rzeczy nie doznał, no to o czym my tu rozmawiamy, no.
no właśnie, a jakie panowie robiliście eksperymenty, bo robiliście ich wiele, między innymi takie fotograficzne, prawda?
Były fotograficzne, ja w dalszym ciągu eksperymentuję z poszukiwaniem, jakby to powiedzieć, ze zniwelowaniem tej niewidzialności tych obiektów, które nazywamy niezidentyfikowanymi.
Tak.
A tak naprawdę one już są zidentyfikowane. Kiedyś rozmawiałem chyba z panem przez telefon, czy rozmawialiśmy. Nie można nazywać obiektów zidentyfikowanych niezidentyfikowanymi, skoro już my nadaliśmy im kształt, <laughs> kolor, one już poniekąd są zidentyfikowane. Ale teraz jest inny problem, one stają się niewidzialne, więc no, próbuję opracować metodę do niwelacji tej niewidzialności.
Bardzo ciekawe, ale jeszcze chciałbym się skupić właśnie na tych metodach. Jakich tych metod używaliście? To znaczy chodzi mi konkretnie o fotografię.
No głównie poszliśmy w stronę błon uczulonych, bo kiedyś nie było takich możliwości, błon uczulonych na podczerwień.
To były jakieś...
Robiliśmy też nawet doświadczenia z błonami rentgenowskimi. Też robiliśmy takie doświadczenia.
Jakie były efekty?
Zastanawiające. W każdym bądź razie to spowodowało, że poszliśmy w określonym kierunku, czyli bardziej w stronę podczerwieni. Chodziło o eliminację zakresu promieniowania
Tak.
całego widma. Więc chcieliśmy wykluczać kolejne, jakby to powiedzieć, ustalić strefę, w której ono się mniej więcej klasyfikuje, gdzie je można złapać. No, były różne próby, różne testy, różne materiały, różne sprzęty do fotografowania.
No właśnie, tak.
Tak. No, robiliśmy takie doświadczenia.
A czy oprócz sprzętu fotograficznego używaliście jakiejś innej aparatury, czy nie?
Nie mogę powiedzieć.
Dobrze.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.